Lato, lato, a wraz z latem egzaminy. Dziś spytamy się studentów Wydziału Zarządzania i Komunikacji, jak przygotowani są na sprawdzian ich wiedzy i umiejętności. Jak przygotowana jesteś na nadchodzącą grozę sesji?
Nasza sesja już się skończyła dzisiaj i byłam przygotowana przez ostatnie 2 tygodnie bardzo słabo.
Jest wszystko w porządku, jest chill, że tak powiem. W sensie są egzaminy, jest dużo roboty, ale człowiek systematycznie się uczy, więc jest okej.
Czuję się bardzo podekscytowany i nie mogę się doczekać zdania.
No, ja jestem bardzo zdjęty strachem, bym nawet powiedział. Ostatnia sesja w życiu, no to trzeba jakiś poziom wykazać. Właśnie dostałem 4,5, także boję się przynieść coś niższego do domu, bo mnie jeszcze wyrzucą stamtąd, jak jakąś tróję będę miał. Albo co, <laughs> albo nie daj Boże, prawda, enzal, tak? Więc jakby no stres jest potężny, ale niedługo będę już po tej stronie mocy jasnej, na szczęście.
Jestem przepełniony stresem, zmęczeniem i nie mogę się doczekać, że się skończy.
No myślę, że na pewno trochę się stresuję, ale też za niedługo już wakacje, więc za niedługo już będziemy po, damy radę.
Troszkę się boję, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, a jak nie, no to zawsze jeszcze są poprawki i duża przerwa, dużo czasu, żeby się przygotować w wypadku niezdania.
Ja jestem może odrobinę zmęczony już całym tym semestrem, ale po tym jak kolokwia się udały i jest już dobrze, już jest niedaleko od tych wakacji, to no jeszcze trochę dociągnąć. Jakby jestem zestresowany oczywiście tą sesją, ale już zaraz będzie wszystko w porządku poukładane.
Trudno.
No po przyjechaniu tutaj z Erasmusa i to jest bardzo trudno, bo nic nie wiemy.
Nie jesteśmy dopuszczeni do egzaminu.
Trudno.
Boję się.
Czy jest coś, czego boisz się najbardziej?
Egzaminów ustnych to najbardziej.
Klaunów.
Egzaminy.
To będą poprawki we wrześniu chyba.
Że nie zdamy egzaminu i musimy powtarzać rok albo na następny rok.
Będziemy wyrzuceni ze studiów.
Spodziewasz się odwiedzić ciało akademickie we wrześniu?
Nie.
Ciało akademickie, ktoś mu coś zrobił?
Masz może jakieś tipy na przetrwanie dla innych studentów?
Bardzo, bardzo dużo kofeiny i to jest jedyne, co mogę doradzić.
Oczywiście trzeba wypocząć to przede wszystkim. I pamiętajcie, drugie terminy też istnieją i nie ma co się stresować.
Polecam ChatGPT albo inne sztuczne inteligencje, żeby sobie poprawić.
Mój mechanizm pracy nad sesją jest taki, że uczę się zaraz przed pójściem spać, a potem w tramwaju jeszcze powtarzam, więc mam w miarę na świeżo, a przez moment, jak rzeczywiście się przyuczę rzeczy przed spaniem i I pójdę spać, rzeczywiście to potem ta pamięć gdzieś tam się konsoliduje i te wspomnienia zostają.
Trzeba się dużo uczyć. Czasami chwila odpoczynku sprawi, że mniej czasu nauki da większe rezultaty.
Tak, myślę, że właśnie odpoczynek jest ważny, żeby mimo wszystko wysypiać się i wychodzić w wolnym czasie też na jakieś spacery, na siłownię.
Pilnować daty egzaminu, się przygotowywać wcześniej.
Jedźcie na Erasmusa i nie martwcie się sobie.
Czasu coraz mniej, a emocji coraz więcej. A na ten czas wszystkim studentom życzymy powodzenia.